I powiedział, że chciałby, żeby ta kampania prezydencka, która z konieczności jest w tej chwili z jednym nazwiskiem na afiszu, żeby cała ta zgromadzeni w tej sali, żeby stanęli w blokach startowych do szeregu następnych kampanii. Czyli tutaj, krótko mówiąc, pan Braun zapowiada tworzenie jakiejś, nie wiem, międzynarodówki gaśnicowej czy czegoś tam takiego w podobie. I teraz, proszę Państwa, ponieważ obiecałem coś, to musicie to zobaczyć, bo to oddaje, uwierzcie mi, naprawdę oddaje klimat tej konwencji. Ja jej oczywiście wcale nie oglądałem, nie będę oszukiwał, oglądałem jakieś tam fragmenty i urywki kilkuminutowe. Natomiast to jest miód malina scena. Ci, co mają słabe nerwy, to niech tego nie oglądają.
Rycerskie braci Kurkowych ofiaruje Szczerbiec, pomocny w walce o zwycięstwo w służbie Bogu i Polsce. Dan w Krakowie we wspomnienie świętego Juliusza Papieża 12 kwietnia Anno Domini 2025. Panowie bracia, baczność, prezentuj broń!
To, proszę Państwa, historia, która pisze się na naszych oczach.